Jezus jako ten, który leczy nasze słabości, nie? Nasze choroby, e, czy tylko fizyczne, są jeszcze choroby przecież psychiczne, duchowe. E, Jezus jako ten, który jest blisko człowieka, który szuka człowieka. I, i mamy dwa przykłady. Co to znaczy, że Jezus jest blisko ludzi? Bo to, że znosili mu w miasteczku Kafarnaum, tam żyło około dwóch tysięcy ludzi, mnóstwo chorych, nie? E, mamy dwa przykłady. Teściowa Piotra i ten setnik. Setnik to jest, uwaga, okupant. I nagle ktoś, kto przyszedł tutaj do mnie, do mojego kraju, do mojego narodu z butą, z siłą, bo tak mu kazali, wykonuje rozkazy. Nagle ten człowiek jest w potrzebie. I ten człowiek do mnie, do, do, do kogoś, kogo ma uciskać, przychodzi: sługa mój choruje. I Jezus mówi: przyjdę, uzdrowię go. To jest tak, jakby Rosjanin w dzisiejszej Ukrainie poszedł do Ukraińca i powiedział: pomóż mi. Rozumiesz? To są, to są tego typu porównania. Ten setnik jest ciekawy, bo, bo w innym miejscu jest napisane, że niesamowicie lubi nasz naród. Pobudował nam synagogę, jest z nami. Nie tylko nas uciska, jest z nami, troszczy się o nas. I to jest człowiek, którego wiarą Jezus się zachwyca. U nikogo w Izraelu, u swoich, nie znalazłem tak wielkiej wiary. Nie? Na pamiątkę tego człowieka mówimy te słowa przed komunią. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Okej. Okay. E, potrafisz tak szybko powiedzieć, tak na dzień dobry, jak się tylko skończy nagranie, jak będzie, będą napisy końcowe. Potrafisz tak szybko, przynajmniej jednego, jednego człowieka wymienić, którego wiarą się zachwycasz. Nie? Bo ja tak odpalam sobie czasami Facebooka i mam tam kilku takich, nie, którzy w kościele no, walą jak, jak w worek treningowy, nie? Cokolwiek, znowu źle, znowu źle, znowu źle. Dobra, okej. Czy potrafisz wymienić człowieka? Podać przykład kogoś, kogo wiara cię onieśmiela, zachwyca. Potrafisz? Dajesz.